I cóż zobaczył? Zgadnijcie, dzieci! Wilka! Wilk pod pierzyną tak spokojnie chrapie, trzyma czerwoną czapkę w łapie, a brzuch ma taki pękaty, że zajmuje nieomal pół chaty. Gajowy mu do gardła przystawił dwururkę.
Ojej! Po co tyle hałasu?
Hej, wilku bury, łapy do góry! Coś zrobił z babcią? Oddawaj je, bo ci szyję kulami przeszyję.
Ojej, po co tyle hałasu? Zapomniałem wrócić do lasu. Zapomniałem, bo myślałem, że to niedziela. Błagam, niech pan nie strzela! Litości, panie gajowy!
O litości nie ma mowy. Będziesz miał, wilku, nauczkę. Oddawaj tu babcię i wnuczkę. Liczę do trzech, a potem...
Już oddaję je z powrotem. Niech tylko się pan tę lufę odsunie. Muszę się wytężyć maluczko. Masz pan babunię! Razem z wnuczką.
I wyobraźcie sobie, że z paszczy wyskoczyły mu obie, nienaruszone, a przy tym w stanie całkiem przyzwoitym. Babcia nawet uzdrowiona. Czerwonego kapturka chwyciła w ramiona i tak się całowały, ściskały, cieszyły, że odzyskały zaraz i humor, i siły. Potem się gajowemu rzuciły na szyję babcia i czerwony kapturek. Niech nam pan gajowy to
albo więcej żyje!
Cóż my możemy dać panu w podzięce? Chyba ten kapturek czerwony i włóczki na pamiątkę od mojej wnuczki.
Świetnie, niech go pan przymierzy. Nawet całkiem dobrze leży. Może jednak troszeczkę zbyt kusy.
Dodaj więc do kapturka jeszcze dwa całuski.
Oto jest koniec bajki i koniec zabawy. A wiecie, co z wilkiem się dzieje? Wilk pożegnać musiał knieje i zamieszkał w warszawskim zoo, gdzie mu niezbyt wesoło. To też jest dla wszystkich zły i przez kraty szczerzy kły. Nie podchodźcie do klatki za blisko, bo tak bardzo dobre wilczysko. A teraz już koniec, finał. Nie pytajcie mnie więcej o nic, bo gdybym coś więcej wiedział, to bym wam opowiedział. Oklaski dla naszych gości. A że